W atmosferze tajemniczości i emocji zbliża się ważne wydarzenie, prawdopodobnie jedno z najważniejszych, jakie w najbliższym czasie odbędzie się w Watykanie. Od dni w pełni magicznych, w sferze duchowości i patriotyzmu, rozpocznie się konklawe, które według zapowiedzi odbędzie się siódmego maja. Ciekawy jest fakt, że niektórzy kardynałowie zasiadający w obradach przyznali w rozmowie, że inspirację dotyczącą procesu wybierania następcy papieża znajdowali po części w filmie Konklawe autorstwa Roberta Harrisa, wydanym w roku dwa tysiące szesnastym. To właśnie ten film, który zyskał na popularności i zainteresowaniu, w sposób niezwykle wnikliwy przedstawia kulisy tego monumentalnego wydarzenia. Film, który odnotował niezaprzeczalny sukces na festiwalach filmowych, zyskał sobie serca krytyków i widzów, stając się ciekawą propozycją nie tylko dla fanów tematyki religijnej, ale także dla wszystkich, którzy pragną zbadać skomplikowaną naturę władzy i odpowiedzialności w Kościele. Można go obecnie oglądać na wielu platformach streamingowych, w tym Amazon Prime Video za czternaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, Polsat Box Go za piętnaście złotych, Kanal Premiera również za piętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, a także T V P V O D za siedemnaście złotych i Player za osiemnaście złotych. W miarę jak zbliża się termin konklawe, do Watykanu zjeżdżają kardynałowie z całego świata, by brać udział w obradach, które będą miały kluczowe znaczenie dla przyszłości Kościoła katolickiego. To wydarzenie, które za każdym razem przyciąga uwagę mediów, jest obwarowane wieloma tradycjami oraz tajemnicami, a przewodniczącym obrad zostaje kardynał Lawrence. To niezwykle ważna rola, ponieważ jego zadaniem jest nie tylko czuwać nad sprawnym przebiegiem wyborów, ale także dbać o neutralność sali obrad podczas walki między różnymi frakcjami, które mogą mieć swoje preferencje co do kandydatów. Kierując się tymi zasadami, kardynał staje przed dylematem, jak zachować bezstronność i nie dopuścić do faworyzowania jednego z kandydatów? Kolejnym istotnym aspektem jest sama konfiguracja wyborcza, na którą wpływają wewnętrzne napięcia oraz zewnętrzne oczekiwania. Głównego bohatera filmu Konklawe, w którego rolę wcielił się Ralph Fiennes, wspierają znakomici aktorzy, tacy jak Isabella Rossellini, Stanley Tucci oraz John Lithgow, co przedłuża atrakcyjność produkcji. Ten intrygujący zestaw sprawia, że film można określić mianem wielkiego sukcesu festiwalowego, z licznymi nominacjami i nagrodami, w tym czterema statuetkami BAFTA, w różnych kategoriach. Krytycy nie szczędzą pochwał dla tej produkcji, podkreślając jej elegancję oraz formalną sprawność, a także umiejętność szukania wspólnego języka pomiędzy różnymi frakcjami i poglądami, co w kontekście obecnych wydarzeń nabiera zupełnie nowego znaczenia. W obliczu nadchodzącego wydarzenia świat w napięciu oczekuje na to, co przyniesie przyszłość Kościoła katolickiego, a fani kina oraz duchowości mogą równocześnie zanurzyć się w niezwykły świat konklawe, który już teraz zdaje się na nowo wyzwalać pasję i refleksję na temat tego, co znaczy przewodzić, w czasach, gdy ta rola ma tak ogromne znaczenie.